Zwiększa tą klikalność. A jak powiedziałem, przytoczyłem dane tutaj z naszego systemu, 66% osób, które kliknęło w reklamę, dokonuje później transakcji. Dalej mamy automatycznie zaciągający się produkt wraz z ceną i automatycznie zaciągający się z feeda produktowego opis produktu. Do tego przycisk Call to Action, który ustalamy w panelu ręcznie. Najlepiej jest użyć przycisku Kup teraz. Ja osobiście testowałem wiele możliwości i statystyki pokazują jasno, że jest to najlepsze rozwiązanie, najlepsze nawołanie do działania. Tak, teraz trochę rekomendacji. Proszę też nie traktować tego na sztywno, bo każdy przypadek jest inny, natomiast rozdzieliłem to na trzy etapy, na trzy rodzaje e-commerce'ów, z małym ruchem na stronie, średnim i dużym. Te przedziały to też to są tak jakby przedziały, kiedy kampania jest najbardziej efektywna, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te przedziały były większe, jeśli tylko budżet mediowy na to nam pozwala. To znaczy, jeśli mamy sklep z małym ruchem na stronie, to rekomendowany jest trochę większy zakres czasu, na przykład w ciągu ostatnich 14 lub 30 dni osoby, które dodały do koszyka, z tego względu, że aby reklama mogła się wyświetlać, musi to być około 58 zdarzeń dodań do koszyka. Jeśli będzie ich za mało, to reklama niestety ze względu na ograniczenia facebookowe nie będzie się wyświetlała, między innymi ze względu na RODO. Dlatego ważne jest, żeby ustalić wtedy większy przedział czasowy, żeby więcej tych koszyków zebrać, minimum 50. To samo ma się co do osób, które wyświetliły produkty. W przypadku, jeśli mamy średni ruch na stronie, możemy to skrócić do 7-14 dni i jeśli chodzi o wyświetlenia 14-30. Z tego względu, że osoby, które dodały do koszyka powiedzmy miesiąc temu, już niekoniecznie będą pamiętały. Jeśli w ciągu miesiąca nie dokonały transakcji, jest szansa mniejsza, że wrócą i dokupią, niż ci, którzy na przykład 5 dni temu dodali do koszyka. Dlatego warto, jeśli mamy większy ruch, więcej użytkowników w bazie, troszkę zawężać to grono. Natomiast jeśli dysponujemy dużym budżetem, to też na pewno znajdą się osoby powyżej 14 dni, które kupią. To nie jest tak, że na sztywno, trzeba do tego podejść trochę elastycznie. No i w przypadku sklepu z bardzo dużym ruchem na stronie, może to być od 1 do 7 dni nawet. Ten przedział będzie najbardziej skuteczny, natomiast można też dać więcej. To tyle, jeśli chodzi o rekomendacje, tyle jeśli chodzi o prezentację. Widzę, że na ten moment nie ma pytań, więc możemy zabrać się za podsumowanie tego. Moim zdaniem warto jest skupić się na wszystkich tych etapach, ponieważ każdy typ odzyskiwania porzuconych koszyków działa na troszkę innej płaszczyźnie. Tak? W przypadku Facebooka docieramy do osób, które spędzają czas relaksując się, przeglądając Facebooka, nienachalnie pokazujemy, przypominamy, że dodali produkty do koszyka, że fajnie byłoby, żeby wykupili te produkty, że otrzymują rabat, zachęcamy ich do tego.
W przypadku
Tak, jakby tutaj zgadzam się, żeby wykorzystywać właśnie różne typy,
różne kanały.
różne kanały, bo tak jak rozmawialiśmy w sumie ostatnio, to im więcej jest przejść na stronę, to tym większa szansa, że klient dokona tego zakupu. Nie dzieje się to za pierwszym razem, więc warto wykorzystywać różne środki przekazu.
Tak, no statystyki dość jasno pokazują, że niewiele procentowy odsetek osób, które dokonują transakcji podczas pierwszej wizyty na stronie jest niski. Natomiast osoby, które wchodzą na stronę już któryś raz z kolei, chętniej dokonują zakupu, co też jest logiczne i naturalne, że kojarzą markę, mają większe zaufanie, śledzą na bieżąco, zastanawiają się długo nad zakupem i decydują się. Także każde ich, nawet jeśli po kliknięciu w reklamę na Facebooku wejdą na stronę, ale jeszcze nie kupią produktu, to ten tak zwany lead jest coraz bardziej ocieplany, coraz bardziej, z każdym kolejnym wejściem na stronę jest coraz większa szansa, że ten użytkownik w końcu dokona zakupu.
Tak, dokładnie, więc nawet możemy przykładowo wysłać maila z porzuconym koszykiem i użytkownik go otworzy rano, jadąc do pracy, zobaczy te produkty, ale no jednak z braku czasu nie dokończy tej transakcji. Niemniej jednak jeszcze zasiejemy takie ziarenko, a następnie już po pracy może wejść na Facebooka i dostanie reklamę remarketingową.
Dokładnie, bo mógłby o tym zapomnieć lub konkurencja mogłaby mu wyświetlić reklamę i kupiłby ten sam produkt na przykład u konkurencji. A w momencie, kiedy my jesteśmy aktywni i wychodzimy do klienta, to pozbywamy się tego ryzyka, że on o nas zapomnie, a ktoś inny mu się przypomnie i tam dokona transakcji.
Więc działamy, wykorzystujemy po prostu różne kanały komunikacji i łączmy je ze sobą, bo nie ma jednej dobrej drogi, warto mieszać.
Tak, i nie zrażajmy się, jeśli to nie przynosi efektów od razu, bo często przynosi, natomiast nie wszystkie osoby od razu kupią, one wciąż pozostają w bazie, wciąż będziemy do nich docierać i przy dobrej strategii działań oni wcześniej czy później kupią.
Dokładnie tak. Mam nadzieję, że na dzisiejszym webinarze Państwa zainspirowaliśmy do działań, do ratowania koszyków, dlatego że jest to taka bolączka wszystkich e-commerce i że tutaj już powstały plany na kolejne tygodnie, plany strategii. W razie pytań, no to tutaj jesteśmy jeszcze dostępni, chętnie odpowiemy na wszelkie pytania. Jeśli jakieś pojawią się po webinarze, no to zawsze można pisać na adres hello@edrone.me, gdzie nasz dział support po prostu pomoże i odpowie na wszelkie wątpliwości.
Zachęcamy jak najbardziej.
Pojawiły się jakieś pytania, Kuba? Chyba nie.
Z tego co widzę, nie ma pytań. Wszystko jasne.
Dobrze, no to chyba będziemy się żegnać. No to wygląda.
Tak, dziękujemy za obecność i zapraszamy na webinar za tydzień. Kto poprowadzi już ktoś inny, ale tak czy siak.
Tak, Kamil Kołodziejczyk. Do zobaczenia za tydzień o 13:00. Cześć.
Cześć.